Mam przyjemność ogłosić, że po burzliwej dyskusji <laughs> obrona doktoratu pana Bartosza Mateusza Rydlińskiego została przyjęta jednomyślnie, jednogłośnie i serdecznie panu gratulujemy. Gratulujemy.
Czy ja jeszcze mogę zabrać głos?
Tak, bardzo proszę, proszę uprzejmie. Teraz głos pana.
Nie, nie. Bardzo się cieszę, że moja y, y, obrona została przyjęta jednogłośnie. Nie ukrywam, że tak spontanicznie sobie przygotowałem podziękowania. E, więc chciałem podziękować y, wszystkim Państwu bardzo serdecznie, bo tu jest mnóstwo moich przyjaciół, ludzi, którzy mi bardzo dobrze życzą, ale są osoby, którym chciałbym podziękować w szczególności. Więc nade wszystko chciałem podziękować mojej mamie za filantropię, dobre słowo oraz miłość, które dodawały mi otuchy podczas tego mozolnego, niełatwego czasu przygotowania rozprawy doktorskiej. No nie płaczę, bo ja się popłaczę. Mamo, dziękuję. Chciałem podziękować przedstawicielom Fundacji Amicus Europe, panu prezydentowi Aleksandrowi Kwaśniewskiemu, z którym praca jest dla mnie olbrzymim przywilejem, oraz mojemu bezpośredniemu przełożonemu Ireneuszowi Bilowi, który jako człowiek nauki dobrze rozumiał moje rozterki e, e, doktoranckie przez ostatnie lata. Panie prezydencie, panie dyrektorze, dziękuję. Mojej mistrzyni, profesor doktor habilitowanej Ani Lidy Luz, o aż mi się głos łamie, <laughs> która była promotorem zarówno mojej pracy magisterskiej i doktoranckiej, za pani matczyne ciepło, przychylność oraz cierpliwość, które były dla mnie największym skarbem przez te ostatnie dziewięć lat. Pani profesor, dziękuję z całego serca. Chciałem podziękować wszystkim Państwu za przybicie, za przybycie, Wysokiej Komisji, panom recenzentom, pani dziekan. I w związku z tym, że jestem potomkiem oficerów Wojska Polskiego, chciałbym zakończyć trochę po wojskowemu. Służba z państwem w murach tej uczelni była dla mnie przez ostatnie lata zaszczytem i honorem. I mam nadzieję, że dane mi będzie dalej służyć U K S W po zdobyciu doktoranckich oznaczeń na moich dydaktycznych i naukowych pagonach. Jeszcze raz wszystkim dziękuję.